Palimy Minecraft, palimy Minecraft, palimy Minecraft.
Co jest kurwa? Gdzie ja jestem? I kim ty kurwa jesteś?
Witaj, Kubo Filipie Bambo, czekałem na ciebie.
Skąd znasz moje imię, Cwelu?
Znam je, ponieważ też jestem Kubą Bambo. Trafiłeś do Afterlife? Ostatnio dostajemy tu dużo bambów z różnych uniwersów.
Ja pierdolę, to nie może być prawda. Gdzie jest Michałek?
Nie wierzę, że Bambo nie żyje. Mieliśmy jeszcze tyle przygód do przeżycia. Tyle blantów do zjarania. Gdziekolwiek jesteś, przyjacielu, mam nadzieję, że jarasz jak pojebany i masz się dobrze. Co ty tu robisz, cwelu? To przez ciebie Bambo nie żyje. Mnie też przyszedłeś zabić?
Wyłuzuj stary, mogę ci pomóc.
Niczego od ciebie nie chcę. Spierdalaj stąd, zanim zmienię zdanie i cię zajebie.
Mogę pomóc ci odzyskać twojego ziomka i wrócić do domu. Bambo jest w Afterlife, ale można się tam dostać i wrócić, posiadając złotą enderperłę.
Gdzie ta perła?
Pilnują jej Endermanowie.
No dobra. Ale jak będziesz próbował czegoś, czego nie powinieneś, to cię zajebie.
Ale tu zajebiście.
A propos. Każdy, kto tu trafia, ma jedno życzenie do spełnienia.
Chciałbym nagrać jakiś album. Ale stary, czemu twój głos brzmi inaczej?
Możesz sobie tutaj zmieniać głos, wygląd i cokolwiek chcesz. Dobra. Zróbmy ten twój album.